Witam na kanale Stół Sztabowy i w tym odcinku szybkim pokażę, jak tu będę głosował na różne rodzaje gry w plebiscycie planszowe Grand Prix. Wersja 2025 tego Grand Prix ja już brałem udział w kilku, no i zawsze tu głosowałem na gry i wydawnictwa wspierające nasze wojenno-historyczne gry. No i inaczej nie będzie, jak w tym, nie będzie zmian w tym roku, nadal będę fokusował na tym, co grałem i co jest około wojenne bardziej. No i też Was zachęcam, że może nasze tutaj community może coś wypromuje, jakieś tytuły, które są w tej chwili nominowane do gry, do tego konkursu, więc jedźmy, sprawdźmy, jaki mamy tutaj formularz zgłoszeniowy i jeszcze może jaki mamy tu warunkach. Czyli tak, dopiero potwierdzimy swój głos po oddaniu e-mailu, znaczy nie po oddaniu, tylko wpisanie tego e-maila, więc potwierdzimy wtedy głos. Można maksymalnie wybierać 3 wpisy, tytuły, ale nie trzeba. Nie musimy wszystkich kategorii głosować i na końcu możemy wziąć w konkursie dla głosujących. No to taka jakaś podpucha mi się wydaje. No i jedziemy do formularza. Zobaczmy sobie, co tutaj zaczynamy. I jest tu najlepsza gra, pierwsza kategoria. No i tutaj na pewno oddam głos na Black Rose'a, bo w to grałem dużo. Duna na pewno też bardzo dobry tytuł. No i teraz jest tu na przykład na rozkaz Druga wojna światowa, też o tej grze mówiłem, ale niestety nie udało mi się w nią zagrać. I co my tu jeszcze możemy mieć? No i tutaj będzie chyba Voidfall, którego raz grałem. Prawdę mówiąc, resztę tytułów nie grałem, nawet i tego Paxa nie grałem. Więc to są moje 3 tytuły z tej listy, które grałem, ograłem. Więc to są moje głosy na tą kategorię, więc jedziemy do następnej. A następna kategoria, najlepsze rozszerzenie.
No dobra, no to Duna Gildia Kosmiczna. Grałem z Gildią Kosmiczną. Tu w rozszerzenie horroru grałem, zwykły horror, ale w rozszerzenie grałem, więc tu nie będę głosował. No i to tyle chyba. Niestety tutaj więcej u mnie głosów nie będzie, więc kolejna kategoria. Jak widać, idzie szybciutko. I tutaj mamy najlepsza gra dwuosobowa. No zobaczymy, jakie mam tu nominacje. Tu nic nie znam, w sensie znam, ale nie grałem. To byłem zaciekawiony, ale w końcu nie zagrałem. I w Oporach Miłości też nie grałem. I to koniec, słabo tutaj w tych nominacjach. Mogło być więcej tytułów i ja tu chyba nie oddam żadnego głosu na to. Więc niestety u mnie tu nie musimy głosować, więc tutaj nic nie głosuję. Więc gra przygodowa, kolejna kategoria. I tak, no w Robinsona grałem, w Too Many Bones grałem. Too Many Bones mi się nawet bardzo podobają. Robinson jest w porządku, więc na Ignacego oddamy głos. I to jest wszystko, co z przygodowych. No tutaj nie ma też dużo gier z Kickstartera, więc ciężko tutaj mi teraz wchodzić. Czyli te moje gry Kickstarterowe, które kupuję, to one będą w następnych edycjach wchodziły, więc no czekamy. No i jedziemy kolejną kategorię i to będzie najlepsza gra dla dzieci. O, i tutaj jest pewien problem, bo pewnie nie oddam na nic głosu, więc mogę to pominąć. Grałem tutaj z swoimi dziewczynami w te Marvele, no ale to nie są dokładnie te Marvele, które grałem, więc nie robię tu ściemy. Jadę kolejną kategorię. I najlepsze gry polskiego autora. I tutaj i u mnie jest na pewno Ignacy, bo tylko w Robinsona grałem z tego zestawu. No ale nie będę głosował na coś, co tylko czytałem czy oglądałem, tylko to, co naprawdę zagrałem. Więc mamy tylko Robinsona i kolejna kategoria. No i tutaj mamy imprezówki, które też rzadko gram. Ale jest tu Spicy, jest. I to Spicy, ja to jest jedyne, w co grałem, w imprezówkę. Nawet więcej niż grałem, więc to jest mój jedyny głos. No i teraz mamy najlepsza gra solo. I tutaj też ostatnio jestem na bakier z grami solo, ale tytułów okołowojennych nie widzę. W to nie grałem solo. Grałem w Robinsona, tak?
W Projekt Gaia nie grałem, Voidfalla nie grałem w solo, więc na to nie zagłosuję. I to jest tyle. Jak widzicie, dla takiego przeciętnego wyjadacza gier to czasami można nie znaleźć tutaj w ogóle swojej kategorii, ani też swoich gier. No, ja nie wiem, czy to są ludzie, są tacy, którzy tu odegrali przynajmniej tu jedną grę, mają ze trzy gry z tych wszystkich kategorii. I tutaj mamy kategorię jaka, bo już zapomniałem, najlepsza gra rodzinna. No dobrze, no to mamy Spicy, bo to grałem rodzinnie i to jest koniec. Jest więcej rodzinnego u mnie grania nie było, więc jedziemy do kolejnej kategorii. I teraz gra książkowa. No w tym roku żadnej gry książkowej, bo przecież Tkaczy Burz kupiłem i grałem. No ale teraz już nie ma, więc tą kategorię muszę niestety też ominąć. No i patrzymy teraz oprawa graficzna. No i tu mamy problem. Czy ja mam oprawy ogólnie sobie oglądać? Czy to co mam? No to na pewno mi się oprawa w Black Rose Wars Odrodzenie podoba. To naprawdę dobre jest. A innych gier nie znam. Too Many Bones, oto też mi się bardzo podobało. Ten styl graficzny jest naprawdę fajny. I tyle nie, no bym oddał na przykład na Trickeriona, bo on mi się podobał, albo Thorgala. No ale nie mam tego, nie widziałem nie na własne oczy, więc zakładam, że nie głosuję na to, co nie widziałem na własne oczy. Czy jakiś taki biały zamek też ładnie jest wydany. Więc jedziemy szybko do następnej kategorii. I tu mamy crowdfunding. No tutaj może coś lepiej będzie. No i tutaj trzeba trzy tytuły wybrać. Cyberpunka nie wchodziłem, ale wchodziłem tak, bo to jest, rozumiem, najlepsze kampanie crowdfundingowe. No, to chyba ja też wybiorę te, które brałem udział. Czyli wszystko od Phalanxów, niestety. Muszę na nich zagłosować, choć ludzie na nich koty drą. Więc to są moje trzy głosy, się mogę więcej niż nie mogę. Dobra, Heroesów nie brałem. Od Radka też Ignatowa nic nie brałem. I tyle. Czyli wszystkie trzy głosy na Phalanxów. Dobrze, niech mają.
Najlepsze wydawnictwo. Ja tu zagłosuję na pewno na Portal Games, na Phalanxu, bo wydają Portal, bo wydaje teraz gry okołowojenne, zaczyna Ignacy, więc tu jest na zachętę i Phalanxów, no bo wydają te nasze gry mimo wszystko. No i tutaj już się kończy. Gdzie tu by zagłosować? A no na Awakenów, no to jest polskie wydawnictwo, które tu kosi kolejne, przebija kolejne progi na crowdfundingu. Kolejne miliony dolarów idą w setkach już, więc trzeba na nie głosować. Trzeba wspierać nasze polskie wydawnictwa. I teraz mamy sklep internetowy. No ja to tylko mam jeden sklep internetowy, który kupuję. Z Dragon Eye kupuję sobie Warhammery, więc zaznaczę ich. Drugi to jest Fort Gear. Game Lord. Ja nie wiem, czy oni żyją jeszcze. I teraz jeszcze planszo strefa, tak, na Adama głosuję, jak co roku, więc tutaj u mnie się nic nie zmienia. Fort Gear, planszo strefa i Dragon, doszedł mi Dragon Eye, chociaż jeszcze planszomania jeszcze głosowałem. No to chyba zmienię to niestety na planszomanię, czyli zostawiam tak jak chyba było zawsze. Trzy moje tytuły idą do tych trzech sklepów. Najlepszy lokal planszówkowy. Nie chodzę do lokalów, tylko na nasze konwenty, więc pomijam. Planszówkowa inicjatywa. I tutaj nie ma niestety Wargameronu. Trzeba popracować, żeby się tutaj znalazł. Skoro są jakieś takie małe, więc mniejsze niż Wargameron, więc trzeba by zacząć to reklamować się może, żeby ktoś wiedział o naszym istnieniu i to jest, tu nie zagłosuję na nic, na żadną, bo byłem na rzuć kostką, no niestety nie podobało mi się. No nie czułem atmosfery, jakoś to mnie nie przyciągnęło. Zagrałem tam z kimś i z moimi dziećmi jakąś grę, bo oglądaliśmy wydawnictwa i no i tyle. Jakoś tak widzę, że bardziej to jest skok na kasę niż impreza, jakiś konwent, więc jedę do następnej kategorii. Blog, serwisy. Blogów nie czytam.
Więc też pominę. Niestety. I tu mamy podcasty. I podcasty coś tam zaczynam sobie słuchać, chociaż nie mam tak dużo czasu. Dżentelmena przy stole ostatnio słuchałem, więc zaznaczę to, co ostatnio słuchałem. A tak to tak z dużego doskoku to słucham, więc to jest taki głos nad wyrost mój. I vlog, czyli youtuberzy nasze. Gambita, bo naprawdę go cenię za te jego proste, normalne wypowiedzi. Naszego wojennika, no naszego reprezentanta, oczywiście. Ostatnio zadawałem na Zaku, ale Zaku już jest, już nie trzeba go wspierać, już jest wypromowany, więc oddam sobie na wojnę na planszę. Jest jakaś wojna, <laughs> więc awansem na wojnę na planszę. I to będzie moja trójka. I ostatnia kategoria już jest socjalne media. No i tutaj to ja będę miał problem, żeby cokolwiek jakoś sobie zagrać, czy zagłosować. Aż tryb solo. Tam jeszcze przeglądam. Tutaj to, no wiecie, no przeglądam, co się dzieje, ale to no Board Newsy oglądam, no. No tak może, no to co najczęściej robię. Więc te trzy głosy, te dwa głosy oddam. Planszowe newsy, no też, dobra, jeszcze coś tam patrzę w to wszystko, no dobrze, więcej. No, to jest taki moja trójka. No i to mamy tyle. Zakończyliśmy tą nominację. Przejść do podsumowania, chyba trzeba kliknąć teraz. Mamy tu nasze podsumowanie. No i teraz co? Uzupełnimy sobie tutaj moje pola, adres e-mail, stołu sztabowego, jaka gra wygra. Ja myślę, ja nie znam tych głosów, nie wiem ile głosów. Na pewno wygra Duna, a iloma głosami to nie mam pojęcia. Dobrze, to już sobie wypełnię poza kamerami. Chociaż tutaj damy Dune, tam wojna o Arrakis chyba, tak?
Muszę sprawdzić, czy dokładnie to dobrze piszę i damy tutaj, ja nie wiem jak to, nie śledzę tego dokładnie, ile będzie tych 2,5 tysiąca. No i to będzie chyba wszystko. Na końcu trzeba kliknąć oddać głos, zapoznać się tutaj, że nie jestem robotami, innymi rzeczami i mamy ten plebiscyt wypełniony. No i będziemy oczekiwać na wyniki, które nie wiem kiedy będą. Trzeba by zajrzeć do środka. No i to jest wszystko w tym krótkim odcinku. Ja jeszcze tu jestem na długich wyjazdach, więc niedługo wracam i wracam też do nagrywania jakichś raportów, jakichś z naszych ulubionych gier. To trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już niedługo. Cześć i czołem.